Hello ludzie, tutaj y, ja, Kuba, czyli hajo kropka p l, a to jest Dominik, mój kuzyn.
Hello. I...
Przywitaj się.
Dzień dobry.
No i my chcemy nagrać vlog, czyli następny vlog ze mną i Dominikiem, czyli spotkanie z widzem. Tak, Dominik?
Tak.
No. My tutaj sobie porozmawiamy o czymś, w sprawach i zjemy pianki, które dostałem na Mikołajki, na Mikołaja. Znaczy, no, nie pamiętam kiedy, ale dobra.
Tydzień temu.
No chyba tak. Eee. Nie.
Kciuk.
Dobra.
Mikołajek!
Piankę. No.
Am, am.
A więc i tutaj tak sobie jesteśmy i gawędzimy, ale o czym będziemy gawędzić? O Minecrafcie. Prawda, Dominik? O Minecrafcie.
Tak.
No. A więc ja zrobiłem takie gigantyczne drzewko, takie
Mhm.
drzewko.
I dzień dobry, proszę powitać Kubusia.
No, no co pewnie Kubuś. Nie przy ludziach.
No bo to jest Kubuś.
Hello, tu mój telefon. Androidem. Dobra. Co by, na, co by wam pokazać? Yy, ja chciałbym wam pokazać.
Siemanko ludziska.
Cicho!
Ja chciałbym wam pokazać, jak się, jak jeździć na, jak jeździć na świni.
I nie widać.
Po prostu bierzecie y, wędkę z marchewką i siodełko. Y, znajdziecie jakąś świnkę, nakładacie jej siodełko, bierzecie wędkę, no i czekacie, aż świnka do was przyjdzie. Jak przyjdzie, to możecie na nią usiąść i nią jeździć. Tam, gdzie będziecie odwróceni z tą marchewką.
Ja idę po Laurę i Magdę.
Nie! Nie! No to będzie za wami chodzić, znaczy będziecie mogli na niej jeździć, a jak klikniecie prawym przyciskiem, to to ją rozpędzi. Dzięki.
Widziałem.
Dzięki za oglądanie. Dominik, yy, Dominik, powiedz trzy magiczne słówka. Czyli lajkujcie, subujcie i komentujcie.
Lajkujcie, subujcie,
Subujcie.
subujcie,
Komentujcie.
komentujcie.
No, a więc my się z wami żegnamy.
Pa, pa.
Dzięki, cześć i na razie.